Siemandero, witam Was na kanale Życie to Film. Dzisiaj taka mała prywata, zresztą takich prywat będzie pojawiać się więcej, ponieważ czeka mnie pewne wyzwanie w życiu, zresztą moje życie to też film, więc dlaczego nie? O tym wyzwaniu więcej Wam na razie powiedzieć nie mogę, poza tym, że muszę się powoli przyzwyczajać do zimna. No więc jak przyzwyczajanie do zimna, to morsowanie. Nigdy wcześniej nie morsowałem, bo nie przepadam za zimnem. Wolę leżeć na plaży i się wygrzewać lub w saunie. Natomiast no jak gdyby raz, że sytuacja troszkę mnie do tego pociąga, a dwa, że lubię sobie stawiać jakieś tam nowe granice, przekraczać swoje granice, stawiać sobie nowe wyzwania, wykraczać poza tą, tak ostatnio popularne powiedzenie, strefę komfortu. Dlatego też dzisiaj pierwszy raz będę morsował, spróbuję morsować. Około 2 tygodnie temu dosłownie wszedłem i wyszedłem na chwilę do wody, żeby zobaczyć w ogóle, jak to jest. Natomiast dzisiaj już mam zamiar przymorsować poważnie, spędzić około 3 minuty w tej wodzie, jeśli oczywiście mi się uda, i zobaczyć, czy jest to coś dla mnie. Może akurat mi się spodoba. Coś tam niecoś się dowiedziałem, także nie idę totalnie na przypał z tym morsowaniem, ale i tak zrobię to trochę po swojemu, no ten typ tak już po prostu ma. Spadł śnieg, jest piękna aura, temperatura powietrza to około -1. Widzę, że na wodzie jest powierzchnia wody jest przymrożona, co może lekko utrudnić mi wejście, ale tu przy brzegu nie powinno być problemów. Także no cóż, idę spróbować. Chodźcie ze mną.
Dobra, <laughs> więc tak na gorąco, albo raczej na zimno. Wytrzymałem 2 minutki, więc o minutę aż mniej niż planowałem, ale nic na siłę, także na luzie. Woda faktycznie tu na samym brzegu jest przymrożona mocno, aż sobie rozciąłem wchodząc, rozciąłem sobie tutaj okolice kostek. Także no jak na pierwszy raz to dosyć intensywne te morsowanie. Póki co delikatnie mnie telepie, ale nie ma tragedii. Spokojnie, jak widzieliście, wszedłem, ubrałem się, wytarłem, ubrałem. No i już powoli czuję, że robi mi się cieplej, także zobaczymy jeszcze, jakie będą efekty tego później, dzisiaj wieczorem, jutro. Teraz do mnie dociera dużo bardziej to, co zrobił Krzysztof Gajewski w swoim wyczynie na lodowcu w Hintertux. No, tak jak mówiłem, nie przepadam za zimnem, więc jest to dla mnie bardzo nowa sytuacja i przeżycie. Ale kto wie, <laughs> może mi się spodoba i będę to robił częściej. Na pewno czuję jakiś taki rodzaj szczęścia i euforii.
No i na ten moment to tyle, kochani. Miło mi, że byliście ze mną. Lecę. Strzała.